Cześć, widzowie, teraz jest drugi odcinek z... Myszka mi się zgubiła. O. Nie wiem. Z tej gry level coś tam, nie pamiętam, jak się nazywa ta gra, więc za to sorry. O Boże, co jest? Ej, tego się nie spodziewałem, widzowie. <laughs> Nie, nie, nie. Ale nie. A jak klikam skok, to to się podnosi. Aha. He, he, boy. Dobra, udało się. O co tu chodzi? Nie wiem. O, teraz normalnie. <laughs> Co jest? Ej, to mnie zaskoczyło. Dobrze, że za pierwszym razem nie. A. Nie. O Boże. Co jest? Nie, ja już znowu myślałem. Pyk. Pyk. O Boże. Widzowie, widzowie, widzowie. Widzowie, jak nie byliście na pierwszym odcinku, to zachęcam was, żebyście poszli, bo naprawdę było fajnie. No i zachęcam was. A i to, co każdy youtuber mówi, subskrybujcie. Dla was to nic nie daje, a dla mnie tak. Jest. Jeśli podobał... Nie, jeszcze to nie koniec, ale jeśli podoba wam się ten film, to proszę, żebyście zostawili łapeczkę w górę. Uuu. Ej, nie, nie! A to na tym środkiem trzeba, fajnie. Tu? Pięknie. Ej, myślałem, że ten środkowy też się później zapadnie. <laughs> A, fajnie. Nie, nie, nie! Nie, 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 nie! Widzowie, widzowie. Bo ja nie wiem, co tu się wydarzyło.
Jest, jest! Udało się, widzowie. I co tu trzeba? Nie! Dobra, wiem, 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 trzeba skakać później. Trzeba potem skakać. A, nie wiem. Nie! Aj, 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 aj. O Jezu. Nie, nie. <laughs> Nie, nie, nie. Ej, jestem za bardzo zdenerwowany. Widzowie. Nie. A później to spada. A nie, już byłem. Już tak, już byłem bardzo przekonany, że to się nie zapada. Tak, biegnij. Nie. Tego podejścia nie było. Wiem, że to wygląda tak niefajnie, no ale wy widzowie nie wiecie, jakie to jest trudne. Boże. Nie, nie chce mi się w tą grę grać. O! Jest! Udało się! Udało się! Widzowie, udało się! Udało się, widzowie. Ja w to nie wierzę. Ja w to, widzowie, nie wierzę. Oj, oj. Ale fajne było. Ta gra już mnie trochę denerwuje, jak mam powiedzieć prawdę. Mam mówić prawdę. <laughs> To mnie już denerwuje trochę. Ona jest za ciężka na mnie. O! Nie, za daleko skoczyłem. Bardzo fajnie.
Jest! Udało się. Widzowie, wy nie wiecie, jak to po prostu z levelu na level jest tak, jest trudne. Ale nie no, naprawdę, wy widzowie tego byście na bank. Nie, a to tamten! Ja stanąłem na złym. Papa. Ech, kończymy to, kończymy to. Dobra, dobra. Robimy to, widzowie. Widzowie, co to? Ej, nie widziałem. O nie! Widzowie, wy to widzieliście? Co jest? Ej, no nie. Tak nie można mnie prankować. Pum! Pum! Jest! Pięknie. Gramy w inną grę. Widzowie, piszcie w komentarzach, czy gramy w inną grę, czy nie. Gramy w inną grę. Tylko jaką tu grę wybrać? O, może to. Chcecie to? Nie wiem. Nie wiem, co tu wybrać. A wybierzemy sobie to. Albo nie. A co to jest? A, to jest sam. Friday Night Funkin'. Wiem, co sobie wybierzemy. W to. O, to jest. Nie chce mi się załadować. A, widzowie. Dobra. Na razie. No i pa. I do następnego odcinka. Błagam was o subskrypcję. Tam, gdzie ona jest, bo ja tu nie widzę, bo nagrywam. No i nara.